Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy nowego pomagiera. Zastępuję ciebie, ty śmie. Jest to Paul. Przywitaj się, Paul. Także dzisiaj będziemy z tym skurwelem i z tym skurwelem gotować. Nasza rodzina ciągle się powiększa, jest nas coraz więcej. Tego kochamy, a tego kur... Prawda? Bierz przykład, śmieciu. Spokój się, kur... No ale ważniejsze jest, co będziemy dzisiaj robić. Dzisiaj będziemy robić głupie naleśniki z żelkowymi misiami. I kiedy Simsy, już wam odpowiadam. Jest oficjalny przepis tych naleśników w internecie, jest oficjalny przepis na stronie, kur... normalnie z The Sims. Więc dzisiaj je zrobimy, dzisiaj zobaczymy, co my tam z tego... Co powiedziałeś, kur... Co my tam wypichcimy, prawda? Co będziemy do tego potrzebować? Coś na pewno będziemy potrzebować, prawda, misiaczku? Gdzie spadasz? Kurwa, bo cię potraktuję jak go, a tego byś nie chciał. Potrzebujemy na pewno mąkę. Babuszka, to jest babuszka. Babuszkowa, to jest chyba mąka. Testuj. Na pewno mąka. To jest jaki ujebany. Idź, kurwa, bo cię spada. Następnie będziemy potrzebowali 3 łyżki cukru, więc mamy cukier. Sprawdź, czy to jest cukier. To jest nasz sprawdzać, on będzie sprawdzał produkty, kurwa, i robimy, żeby na pewno nie wybuchł, prawda? A ty co, kurwa, ty też miłości potrzebujesz? Oboje, kurwa, potrzebujecie chyba miłości! On już jest smutny, więc tego bym, kurwa, tutaj zostawił bardziej w spokoju. Ale ty coś się, kurwa, śmiejesz. Chyba trzeba będzie cię tutaj. 24 lata. Jak się żyje? Jedna łyżka proszku do pieczenia, do tego żelki, nie? Oczywiście Haribo. Miskliknąłem, jeszcze raz. Soda oczyszczona, cokolwiek to kurwa jest. Soda oczyszczona. Kurwa, chwilę ci z dupy. Jedna szklanka mleczka. Tu mamy mleczko. Jedno duże jajo. Aromatu wanilowego. Wanilini, mini, mini, mini. Tu mam jakiś aromat wanilii, la, la. O mój Boże. Kur, to ma jaja na sobie. Do kiedy to? O. To jest do kwietnia 2024. Lekutkie przypomnienie, mamy grudzień. No ale coś tam się z tego zrobi, nie? Dwie łyżki roztopionego masła, no i tam jakiś syrop. I syrop na kaszel. Więc no co, nie będziemy tutaj przedłużać, albo trochę będziemy, bo mam ochotę troszeczkę naszego tutaj... Kurwa, zajęłem szybę. Kurwa, gramy w piłkę, siatkóweczka. Kurwa, co? Dobra, robimy, tak? Nie będziemy tutaj przedłużać. Pocałujcie się. Możecie się kurwa pocałować! W dużej misce, no już jest kurwa, już zawiodłem, nie mam dużej miski. Wracaj, ty skur... Jak duża ta miska ma być? Panowie, kurwa. Mam grzyba w płucach. Jak duża, to duża, nie? Chodź tu, kurwa. Jeden i drugi i z tego będzie kurwa. Będę z was robił kurwa miksturę. Co muszę zrobić? Co kurwa?
Wracając do gry. Wymieszaj mąkę, cukier, proszek do pieczenia i sodę oczyszczoną. Jasne, nie ma sprawy. Ile tej kurwa mąki? Jedna szklanka. Wszyscy kurwa wiemy, mam nadzieję, co to jest jebana szklanka. Szklanka to jest ten... O, dobra, szklaneczka, pyk, mąki uniwersalnej. Nie wiem, co to znaczy uniwersalna. Trzy łyżki cukru. Łyżki, nie łyżeczki. Trzy łyżki cukru. To jest raz, eins, drei, nie z łyżką. Jedna łyżka proszku do pieczenia. Łyżeczka? Nie mam takich kurwa przyrządów. Jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Tu mam proszek do pieczenia. Tu jest w ogóle dobre. Jedna łyżeczka, nie wiem, to tyle. 1/4 łyżeczki sody oczyszczonej. Jasne, nie ma sprawy. 1/4 łyżeczki, no 1/4. Dodaj mleko, aromat waniliowy, roztopione masło. Ile masła, kurwa? Dwie łyżki? Musimy roztopić masło, a głównym naszym roztapiaczem masła będzie o, bo jest idealny do tego garnuszka. Patrz, kurwa, idealny jest! O, co gorąco ci, kurwa? O tak, dawaj to kurwa, co ty gały? Pokaż dupę, o, ale cieplutka. Powąchaj, powąchaj mu dupę. Dobra. Dwie łyżki roztopionego masła, jasne, nie ma sprawy. Nie wiem, kurwa, jak ja mam łyżkę to nabrać z tego masła. No ale co, dwie łyżki to dwie łyżki tak zwane. Łyżka jedna. Łyżka druga. No i chuj tam, nie? I to roztapiamy. Mamy taki łyskacz, kurwa, nie? I masło nam się spala. Jedna szklaneczka mleka, jasne. Mamy to. Masło nam się już roztopiło, więc dodajemy tutaj masełko i do tego mleczko. Szklaneczka mleczka. A jeszcze jajko trzeba dodać. Jedno duże jajeczko, pyk. I trzeba to ubijać do gładkiej konsystencji. Gładź się! Gładź się! Chodź mi pomożesz, kur... Te gałeczki tutaj, kur... Nie no, żartuję, żartuję. Już dupę ci... Już wyprałem, kur... Dobry piesek. No dobra, no to już jest ogólnie gładka konsystencja. Ja myślę, że tu już jest gładziutkie. Zobacz, kurwa, jaka sraczyci. Dobra, chyba o to chodziło. Czy patelnia? Patelnię mamy w tym domu, masz patelnię w tym domu, a ty się spytasz go, czy mamy patelnię w tym domu. Jezu, jedna Dobra, gdzie ja mam patelnię jakąś? Chyba muszę patelnią. Myjemy szczotką patelnię. Szczotką patelnię, kurwa. Woda leci, kurwa, zaleje, kurwa nas. Dawaj, szybko. Dobra, i tak trzeba dywan jakiś jednąć, że tak syf jest taki. Dobra, wracając do mycia patelni. Kurwa, zaraz mnie p***ie, no. No i dobra, teraz czekamy, aż patelnia się rozgrzeje. Będziemy mogli... I potem... A następnie... Musi mu wyschnąć dupa, albo się zetnie, albo mu wyschnie ta dupa, więc zobaczymy. Na pewno trzeba olej, żeby mu dupa wyschła, musi mu dupa wyschnąć.
Dobra, jest okej. Jest okej, nie? Jest okej czy nie? Pytam ci. No i tak, nadajesz tu tam olej, nie? Pff, malutko oleju, malutko, naprawdę malutko. Bierz taki pędzelek, tutaj go głaszczysz, tutaj. Ale mu się robi śmieszna skórka, jak tak robię. Nos greda, bierzesz kurwa jego nos, pirda, niski, a następnie... A po co mi ekstrakt wanilinowy był? Aromat wanilinowy nie dodałem. Damy taki... Jedna łyżeczka? Tyle będzie, nie? Ale ładnie zaczęło pachnieć, kurwa. Ale zaczęło... Oj, ale zaczęło jeść, kurwa. Jak nam się tutaj już rozgrzała to nie wiem czemu oni tak napisali, że niby 1/4 szklanki. Ja po prostu to zrobię na łyżki, no już bez przesady, że to będziemy jakieś szklanki odliczać, kurwa. Jak Leosia, ale ładna konsystencja. Jak zawsze z rana. Więc co? Taką jedną łyżeczkę, nie? Tego? Dałbym tu, nie? Dobra, dwa, dobra, trzy. I damy tutaj właśnie trzeba w tym momencie, kiedy to dałeś, garstkę malutką żelków i z tego ma się coś niesamowitego wydarzyć. Kiedy to się zacznie tam bąblować, wtedy wyciągasz. Wtedy mówisz wyciągam i wyciągasz, rozumiesz? Ogólnie fajna konsystencja, podoba mi się. Czuję, że to może być potencjał, kurwa. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyniknie. Ja odpowiedzialności za to nie biorę. Ale ładnie tutaj nawet i to pachnie. Pachnie nawet tutaj to. Weźmiemy takie coś do klepania tego małego skunksa i robię ty. Już nie wiem, czy cię kocham, czy nienawidzę, ale wiem na pewno, że tego skurwym kurwa. O, i co, podoba ci się to? To on ma przypalony nos. Ty kurwa, dlaczego ma przypalony nos? Próbowałeś się zabić? Bardzo dobrze. Zdejmę ten kanał. To jest niemożliwe, że ja pociągnę go jeszcze dłużej, kurwa. Kiedy będą takie bąbelki na tym takim... Oj, te misie się tam... Cokolwiek to znaczy. A jak to przerzucić teraz? No powiedzmy, że się udało. <laughs> Teraz spróbuję tego przerzucić. O Boże. No powiedzmy, nie? Dobra, ten będzie gotowy. I sprawdźmy go, sprawdźmy go. Oj, gorące żelki to jak kurwa jakiś termit, co? No nic, no polejemy to teraz syropem klonowym. Przecież to będzie tak słodkie, że ja tego nie zjem. I masełko niby tam na sam wierzch, nie? I dobra! I tak to się prezentuje. To jest nasz żelki. W ogóle wydaje mi się, że jedno zjem i to jest koniec. Sprawdźmy to, tak? Będziemy to oczywiście teraz w tym momencie testować. Rozprowadźmy sobie to masełko troszkę. Mamy tutaj żelka. Ty, halo, halo. Ej, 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 ej. Ktoś mi wytłumaczy, czemu to jest takie dobre? Ej, co jest, kurwa? Czekaj, bo mi się tu żelki, kurwa, Zanim zrobię następne, ogólnie, nie wiem czemu, ale kurwa, to się kurwa jakoś wyrównało. Myślałem, że to będzie w chuj słone, znaczy w chuj słodkie. Znaczy jest słodkie jak skur... Ale myślałem, że będzie o wiele bardziej. Te żelki jakoś się połączyły, kurwa, z tym ciastem w ogóle. Bardzo tak płynie to wszystko ze sobą. Bardzo dobre, bo jest słodkie to ciasto. I te żelki są chrupiące, bo się spaliły troszeczkę od spodu i one są takie chrupkie, kurwa. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Spróbuj, spróbuj. Ogólnie ten ekstrakt waniliowy, mimo że przeterminowany, nie no, bardzo dobre ogólnie. Masło bardzo dobrze grało, bo trochę równoważyło to, że to jest takie słodkie i dodało to takiego aksamitności. Naprawdę dobre. Bardzo fajny, dobry deser. Jak masz ochotę na coś mega słodkiego, trzy i masz dosyć, ale po jednym możesz jeszcze wciągnąć z dwa albo półtora, nie? Nic nie mam więcej do dodania. Aż jestem w szoku. Byłem pewien, że to będzie za słodkie, że to takie gówno. A jak konsystencja, ta wanilka, tego cukru nie jest za dużo, te żelki się fajnie rozpłynęły po tym cieście. Także no co, misiaczki, żegnamy się chyba, nie? Tu już wszystko zostało sprawdzone, to co miało być. Także to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że oglądaliście ten odcinek.
Ty tym razem się będziesz żegnał. Dajcie w komentarzu znać, jak tego syna nazywamy, jak chcemy go wyzywać i jak chcemy go zabić. Także dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.